Niespełna miesiąc po otrzymaniu przez Ełk tytułu wicelidera i zajęcia drugiego miejsca w kategorii Najlepsza Gmina Miejsko-Wiejska w rankingu samorządów przeprowadzonego przez Rzeczpospolitą, gazeta ponownie przeprowadziła konkurs, tym razem na lidera samorządu dwa tysiące dwanaście. Laureatem został prezydent Ełku Tomasz Andrukiewicz. Redakcja wraz z niezależną kapitułą wyróżniła przywódców lokalnych samorządów, którzy świetnie zarządzają i dbają o rozwój miasta czy gminy.
Bardzo cieszę się, że nasze miasto jest dostrzegane w niezależnych rankingach i raportach poważnych ludzi. To na pewno powoduje, że większym zaufaniem cieszymy się jako miasto, kiedy się słyszy o inwestorach, którzy chcą zainwestować w miejscu bezpiecznym, dobrym, skutecznym. I myślę, że ta nagroda to nie nagroda tylko dla prezydenta Ełku, ale przede wszystkim dla mieszkańców Ełku, bo prezydent Ełku wybierany jest przez mieszkańców i ich reprezentuje.
W ciągu ostatnich kilku lat oblicze miasta uległo diametralnej zmianie. Znaczna w tym zasługa funduszy pozyskanych z zewnątrz. Ełk nie spocznie jednak na laurach. W ciągu najbliższych lat władze planują wydać kilkaset milionów złotych na dalsze istotne inwestycje.
Bardzo ważne będzie wybudowanie małej obwodnicy miasta łączącej rondo na ulicy Grajewskiej przez ulicę Norwida z ulicą Dąbrowskiego. To będzie taki drugi szkielet dla miasta Ełku. Bardzo ważne jest lotnisko, które daje szansę rozwoju biznesu, inwestycji, ale także rozwoju turystyki. I bardzo ważne są miejsca pracy w nowoczesnej gospodarce, stąd myślimy o rozbudowie i rozwoju parku naukowo-technologicznego, tak żeby młodzi Ełczanie, zgodnie z naszym hasłem Ełk tu wracam, mogli realizować hasło Ełk tu inwestuje.
Podobnie jak promenada, która częściowo została sfinansowana ze środków unijnych, powstał amfiteatr. Zapewni on zarówno mieszkańcom Ełku, jak i turystom przyjemne spędzenie czasu podczas koncertów i przedstawień. To inwestycja, która pochłonęła niemałe pieniądze.
Koszt amfiteatru około sześciu milionów. Przypomnę, że realizujemy ten projekt razem z partnerami z Litwy, z Alitusa. Powstają dwa amfiteatry, jeden właśnie tutaj w Ełku, drugi w Alitusie. Wartość dwóch projektów w granicach dwunastu milionów i mniej więcej po pięćdziesiąt procent otrzymaliśmy na nasze miasta.
Co najważniejsze, mieszkańcy Ełku dostrzegają ogromne zmiany na lepsze.
Czyściej jest, wyłożone są chodniki ładnie, odnowiona elewacja, także Ełk pięknieje, no, szczególnie latem.
Diametralnie oblicze się Ełku zmieniło. Na przykład promenada, to, to widać. Kiedyś tam było no, strach w ogóle wyjść wieczorem, teraz tętni życie, prawda? Uważam, że też i, i drogi nasze się zmieniły, w ogóle w całym mieście, Park Solidarności. Cały czas widać, prawda, że wszędzie są remonty, także bardzo pozytywnie.
Wyremontowane drogi, nowa obwodnica, promenada, boiska i wiele innych ukończonych inwestycji ma wpływ na poprawę jakości życia i samopoczucia Ełczan. Jak widać, dzięki umiejętnemu zarządzaniu i chęciom można zostać liderem. Oby tak dalej.